Siemanko, siemanko. Dziś jest pierwszego marca. Jest to Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, także witam się patriotycznie. Cześć i chwała bohaterom. A dzisiejszy odcinek będzie przedstawiał takie ala rozpakowanie paczki polskich srebrnych monet obiegowych z okresu międzywojennego i P R L. Monety kupiłem na weekend, byłem na targu staroci. Wybierając się na ten targ, objąłem sobie za cel kupno właśnie polskich monet obiegowych. Szczególną uwagę chciałem poświęcić monecie Polonia, zwaną też głową kobiety lub Jadwigą. Zamierzałem też kupić naczelnika Piłsudskiego i kilka mapek z P R L. Myślałem, żeby to nagrywać, jak tam chodzę po tym targu i szukam tych monet. Jednak postanowiłem, że skupię się na odnalezieniu poszukiwanych monet i kupieniu ich w jak najniższej cenie. Na zakupy przeznaczyłem czterysta złotych. I tak właśnie przejdziemy do rozpakowania monet, które kupiłem. Monety, które kupiłem, tak się właśnie prezentują. Jest Polonia, jest Piłsudski, są mapki i olimpiady. Jest też Polonia pięciozłotowa. I tak oto za te monety ym, zapłaciłem trzysta trzydzieści pięć złotych. Za tą oto tutaj Polonię zapłaciłem osiemdziesiąt pięć. Ceny były różne. Yy, Polonia od dziewięćdziesięciu wzwyż, dziewięćdziesiąt i sto. Mi się udało coś tam lekko wynegocjować cenę. Za tą monetę zapłaciłem osiemdziesiąt pięć.
Udało mi się kupić również naczelnika Piłsudskiego. Tutaj cena Piłsudskiego była troszkę wyższa, bo od stówki w górę. Ja tego kupiłem właśnie za stówkę. Nic nie chciał facet z ceny zejść. Także jest i Piłsudski. I tutaj oto ten zestaw, to są dwie mapeczki, dwie mapeczki P R L, dwie mapeczki P R L i dwie olimpiady. Dwie mapki P R L i olimpiady, także to jest w dobrym stanie nawet. I plus taka Polonia pięciozłotowa. I za ten zestaw monet, tych pięciu monet, zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych. Także całość zakupów wyniosła mnie trzysta trzydzieści pięć, to troszeczkę mniej niż planowałem. Jak to wyszło w przeliczeniu na czyste srebro, to tutaj sobie wszystko to policzyłem i wyszło mi, że zakupiłem w sumie łącznie siedemdziesiąt siedem i pół grama czystego srebra i w przeliczeniu na uncję wyszło mi to sto trzydzieści cztery złote. A targi staroci wzbudziły we mnie bardzo pozytywne wrażenie. Następnym razem też się tam wybieram. Chciałbym jeszcze w dzisiejszym nagraniu poruszyć właśnie kwestię dotyczącą zakupu takich monet. Chciałbym poznać Wasze opinie. Wiem, że niektórzy nazywają te srebro śmieciowym, junksilver mówi się potocznie, że to nic nie warty szajs.
Są też tacy, którzy uwielbiają te monety. Jeśli chodzi o mnie, to ja się chyba stałem jakimś też miłośnikiem tych monet. Bardzo mi się podoba właśnie ta Polonia lub też Jadwiga, yy, potocznie też zwana głowa kobiety. Yy. I może któregoś dnia skusiłbym się o nagranie jakiegoś odcinku o tej monecie, bo to jest bardzo ciekawa moneta, dużo jest o niej do opowiadania, ale to yy, historia na osobny odcinek. Także proszę, dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat takiego zakupu, co sądzicie na temat e, targów staroci. Mi te monety osobiście się bardzo podobają. Ja to poszukuję jeszcze swojego takiego jakby stylu. Nie sądziłem, że, że te monety mogą robić na mnie takie wrażenie. Nie tylko bulion, nie tylko premium, ale również takie monetki bardzo mi się podobają. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie. W dzisiejszym odcinku to już będzie na tyle i żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć.